Zero.
Cześć wszystkim, z tej strony Stachu. Czego?
Twój wstęp jest zajebisty.
Nagrywać z idiotami. Dobra, więc witam w kolejnym odcinku Minecraft Serwer. Tym razem opanowałem technikę nagrywania rozmowy. Opanowałem ją w ciągu trzydziestu sekund lub tam już. Panowie, przedstawcie się. Ten, idi ten idiota, który przed chwilą yy, się darł do mikrofonu i śmiał, to...
Siema. Dobra, ej, bo tu creeper wybuchł.
E, nie ma.
Chory czemu...
Muszę uciekać.
No spoko, wiadomo już o kogo chodzi. Jest to chory dwa tysiące dwanaście. Doksiu!
No siema.
No się ma się przywitać, trochę go słabo słuchać, ale dobra.
Cześć wszystkim.
Orzesz, ty! No i barman. Halo.
No co?
No bić.
Cały czas słyszę wybuchy od Doksia.
Mam niecny plan, wiesz? Mam niecny plan. Chodź, Creeper, chodź.
Mhm.
Barman, zam... idę do twojego domu. O.
No kurde, nie wysadzaj mi terenu.
<laughs> No bić, please. To je moje pole bar... Yy... No spoko. dziesięć legendarnych, dziesięć...
Czemu dajesz zdziwiony, jak widziałeś to kilka razy?
dziesięć drzwi.
I kamień.
No i kolejny kradnie.
<laughs> Dobra, dobra. Już zostawiam.
Dachu.
Co?
No idziesz po te kamienie?
Ja?
No.
Nie będziemy budować spódnia. Będziemy się to zajmować za chwilę budową.
Dobrze.
Yy... Czego my, co my będziemy robić?
Będziemy grać w Minecrafta.
Aha, spoko. Mieliśmy budować świątynię, nie? Ale pragnę coś pokazać.
Tylko znajdę swoje rzeczy, bo gdzieś mi
Kopalnia gracza chory. Perfidnie mu się nudziło. Ej, czy, ta, czy, ty tam, czy ty tam coś napisałeś?
Dzięki. Przeczytaj sobie tabliczkę.
Ale którą tabliczkę?
No to, co jest przed kopalnią. Wejście, nie?
A, spoko, zaraz. Muszę wejść z powrotem.
Cześć.
Ty. Kopalnia chorego, nie upoważniam sobie. Ha, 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 jestem na swoim. <laughs> No bitch, please.
Tak jest, to. Tylko że jak ty nie czytałeś, to ty jebłeś z tej kopalni i zabijesz się dwa razy.
Aha, spoko, fajny napis. <laughs> No bitch, please.
Please.
Cipa. Ty tylko jednym myślisz.
No to nie ja pisałem.
Ta, ta, babcia twoja.
Ej, no mój Boże, no kurde, no w tym pak pisał.
Ta? Chyba Anfo jak już.
No dobrze. Co za różnica.
<sighs> Własność Anfo. Kebab. Toj, toj. Tak, wydaje się dziwne, że wchodzę do tej tele. Ej, muszę pokazać, co ja zmajstrowałem. Wieża Babel.
Tak, to masz rację.
Jak właśnie ja miałem pokazać dom Anfo w poprzednim odcinku, ale nie chciało mi się już iść. No, a czanki się nie załadowały. Okej, co tu będzie pisać? W budynku jedna sztabka złota na dole. Spoko. Yy, budynek Alfo. X D, karnie kutas. Z... Widziszlem. Z watrzli... Z wiatrzilem i chuj. Aha, spoko.
Mhm.
<gasps> On ma kamień.
Kamienia.
Ślida. Nie, muszę pokazać jeszcze moją wieżę Babel. Z tego się normalnie nie obejdzie. To jest największy budynek w tej grze. W tym, na tym serwerze normalnie.
Kurwa.
O! No. W tym czarnym wdzianku czuję się jak ninja.
Ty ninja. Mm.
Schowaj się.
A ja chuj.
A teraz wpadnij na to, co mam wpisane w konsoli.
O kurwa. Chipsy.
Zgaduj, co mam wpisane w konsoli, chory.
Hmm?
Zgaduj, co mam wpisane w konsoli, chory.
No, no. Ale wałek.
Ha. Ha. Ha.
Ale...
Bagno. No co wy macie do tego bagna? Ja nie rozumiem, o co chodzi. Chory, możliwe, że uratowałem ci życie.
Co?
Może czyhał na ciebie creeper za plecami.
Ale wałek.
Okej, wjeżdża. <laughs> Wieża Wabel. Właściwie to dwie wieże. Trzy wieże. Pokazałbym jeszcze ilość naszych diamentów, ale nie będę pokazywał ich lokalizacji, bo jeszcze przyjdzie któryś i mi ich zabierze.
No nie taki na przykład... Alfo.
No, taki ty.
Ja?
Te sto trzydzieści diamentów.
Się do, do chaty się włamałem, gdzie było dwanaście drzwi chyba.
Co?
Czy ja to jest chata, która ma dwanaście, dwanaście drzwi aż?
Ach.
Ej, ja cię widzę, do kopalni nie chcę wejść. I'm watching you.
Kurwa, patrz, sam.
Co dzieje?
Jebany. O nie!
Serio?
A.
Aha, spoko.
Aś kurwa. <laughs> Też mam miecz.
<laughs> Ej, dzieci, bo ja mam tam wpaść z moim diaksowym eku. Ha, ha.
Już tak się nie podniecaj. O ty.
Ha, ha.
To zamknij wszystkie drzwi za sobą.
Synek. Jestem... <laughs>
Jednego nie zamknę.
Jestem mafią na tym serwerze.
Ale małek.
Ja jestem Bogiem.
Bogiem.
No co? Chcesz stracić swojego... tego, no. Jak to się nazywa?
No.
Swojego klienta chcesz stracić?
Mm-hmm.
No wiesz, co ja u ciebie kupuję. I do tego za diaksy.
No to chodź, sprzedam ci teraz.
Yy, dlaczego podchodzisz do mnie z mieczem?
No wbijasz czy nie wbijasz?
A ja nie chcę teraz kupić, ja sobie po prostu wezmę.
Dawaj diaksy mi to i no roz. Panie Boczek.
A przetopiłeś?
E, no, mam. Ale nie, mam u siebie teraz.
No bitch, please. Ale ty, ja nie będę ich kupował, bo ta świątynia będzie wspólna.
No dobrze, nie ma sprawy.
No, więc też bierze materiałów tyle, ile wlezie. I budujemy świątynię.
No weź te parę staków już, no.
No włóż je do skrzyni.
No ci wyrzucę, chodź.
Nie, znaczy nie chcę. Idę pokazać domki.
No bitch, please.
To jest domek, czyli to jest domek. Kanciapa Anfo, spoko. Uuu, ma diaksy. To chyba było jego. Nie, to było moje. Ale lazulitek jest zajebisty. Jezus Maria! Doks, czemu włamałeś się do domu Anfo?
Bo to Rumun.
Zapraszam na herbatkę, no i na doksia. W chacie wpadnę. Zalukajmy. Co ty tu masz? Zniknęły moje tory, Stach, jak możesz, to proszę. Co?
Bo wcześniej mi tory ktoś ten, nie? Wodą zalał.
Yy, spoko.
Się sprzątły.
No właśnie mi się skończyło nagrywanie, ale dobra, już to zmontuję chyba w programie, bo... No... Nagrywamy dalej, czy co robimy? Bo Bandicam naprawdę...
Dawaj, dawaj nagrywamy dalej.
Nagrywamy dalej, ale to będzie filmik trochę ważył, nie?
Jeszcze filmik. Później w jeden filmik to zrobisz.
Powiemy jakiś dobry, dobra.
Schód.
Odchudzę filmy.
Ale to teraz ja mogę nagrywać.
No bitch, please. Nie. Tak wszystko idzie na dobre, guys.
No wiem.
No bitch, please.
To nagramy i później będzie drugi odcinek.
Co to jest? Co to? A, skończył mi się czas. Bye, Rambo. Ale mam niecny plan. Mówiłem kiedyś, że lubię sobie z was robić jaja?
Będzie banował.
Nie przypominam sobie.
Nie będę banował. Nie będę banował.
Ej!
Zapo- zapoznam was po prostu z kimś. Naprawdę mi bliskim.
No z kim?
Dobra.
Chyba słyszałeś.
Nie.
<laughs> No dobrze, nie, nie słyszałeś.
Ja chyba słyszę.
Bo mnie już tu nie ma. Czyja to jest kopalnia? A kto zrobił takie dupne schodki? No i...
Ej, kurwa!
<laughs> Spoko. Cześć, Doksiu, to dla mnie kwiatek? O ty chuju.
Któremu się nudziło?
<laughs> Nie mi. Ewakuacja, gdzie stoi to i...
Kurwa jego mać.
Nie przeklinaj na wizji.
No co?
<laughs>
To się rozwaliło.
No bitki. Ja się schowam lepiej.
No nie, to będzie wojna.
Yy, spoko, poczekaj, aż przyjdzie Luki. Rozpęta się z piekło. Ej, po prostu zrobię te. Jak piekło zrobimy, to przyzwę tutaj tego Withera, to wam tu Saigon zrobi niezły.
Dawaj go.
Nawet go nie dosięgniesz.
To co? Niech, niech nie kozaczy.
Biedne dziecko. Nawet nie czytało o aktualizacjach. Nie wiesz, co on potrafi. Wejdź se w kreatywa i go zrób.
Dobra, wypierdalaj stąd.
Nawet na kreatywie nie idzie, nie idzie, nie idzie.
No zejdzie stąd, bo chcę załatać dziurę.
No wyszedłem stąd już dawno.
Nie, bo nadal jesteś.
No i patrzę na ciebie z góry. Masz chyba jakieś ściny. Ha! No bitch, please. Pal się, świnio. Spoko. Dobra, to by było może na tyle. Nie! O, żyję. Dzięki za oglądalność. Komentujcie, subskrybujcie. Nara.
Trzymajcie się, pa, pa, pa.
Pa, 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 pa.